No to jak sobie dzisiaj mam odcinek Clash Royale. No jak włączę battle, jak wygram, to jeszcze raz. Szczerze, że gram to na pary. Jedziemy! Dobrze, tak, dajcie mi 500 lajków, no i dajcie mi łapkę w górę, no i dzwoneczek, subskrybujcie mój kanał. No i jedziemy, dobra, może najpierw zostawiam mnie, może pana zrobić. Ten już od razu Magic Archera. Coś do pomocy mi się przyda. Widać, że powoli ja przegram. Szkoda, że nie ma nikogo latającego tego w dolny. No nie! Boże, to ich rozproszy. Niech to Ice Wizard. To jest też szkieto armii na tego typka. Tylko mi sława. Patrzcie, ma życia. Ósmy level, ja mam dziewiąty. Chyba wygram.
Pewnie, że tak. A co?
Nie? Odwiedzacie mnie tylko wtedy, kiedy jakiś kolejny łobuz spróbuje wam zniszczyć ten wasz świat.
Ja nie wiem, ktoś się wystawia Knighta z takim serwesem totalnie.
Chcemy wiedzieć wszystko o Asfirze i niejakim podstępnym oszuście.
Historię Asfiry znam rzeczywiście dobrze, ale ten drugi to ten podstępny oszust. O nim w życiu nie słyszałem. Ale jest ktoś, kto może coś wiedzieć.
Niech ktoś się zajmie tym go. Nieważne.
To jest Asfira, nasz wybitny bibliotekarz. Uwielbia czytać. Chcieliby się czegoś dowiedzieć o Asfirze i niejakim podstępnym oszuście. Asfira próbowała strącić z tronu króla Mambo V, a podstępny oszust dosyć haniebnie ją zdradził.
<laughs> Nikt nie przewidział tego.
Za czasów pierwszego mistrza Spinjitzu między ludźmi a wężonami panował względny pokój. Ludzie mieli prawa wstępu do Doliny Wężonów. Wężonowie zaś trzymali się z dala od ludzkich stanów. Aż kiedyś pewien ciekawski chłopiec złamał panujące zasady. Udał się do Doliny Wężonów i został złapany. Od surowej kary ocaliła go pewna wężonowa dziewczynka.
Dobra, ja całkowicie przegram. No, widać. Dobra.
I namieszał dziewczynce w głowę. Wystąpiła przeciwko własnemu królowi.
A chłopiec się odwrócił.
Hej! Patrzcie na to, skąd my to znamy?
Szybko! No nie! Mathover.
Zwany zwój zakazanego Spinjitzu.
No masz, to ja już chyba niestety wiem, kim jest podstępny oszust.
To mów!
Nie gość, dobra. Czekajcie, wygraliście zakład. Dobra, wygrałem zakład.
I na tyle podstępny, żeby zaprzyjaźnić
A, właśnie, zaraz ja darfa. A ty. Zagram na dwa. Jeszcze na koronka, czy ja. Zaraz sobie zagramy. No i... O, już.
Okruta wężonowa czarownica atakuje miasto, nazywa się Asfira.
Asfira?
Matko, ma legendy. Na po co na ma rakietę?
Kobieta jest wściekła!
Po co rakietę?
Zniszczy pół świata, żeby go znaleźć.
Co on planował? Ja nie wiem. Matko. Teraz niepokoje, niepokoje, niepokoje. Dobra, dobra, mi gadają więcej działania.
Za czasów mojego ojca, pierwszego mistrza Spinjitzu, między ludźmi i wężonami panował pokój. Wyjątkowo niepewny pokój. Ludzie nie mieli prawa wstępu na ziemię wężonów. Wężonowie zaś nie mieli prawa nawet na krok zbliżać się do ludzi.
Matko, przegrałem to w 5 sekund. Dopiero... Ja się nie wiem, czy ja się podaję. Szybko.
Nad jezioro. Ile można pływać? Nie chce mi się.
No ludzie!
Robić? Jest na wyprawę, o tam. Proszę cię, tam jest Dolina Wężonów. Tam nie mamy wstępu. Ojciec i król Mambo tak sobie wymyślili. Oj, ale nikt się nie dowie. Chodź, popatrzymy tylko i zaraz wracamy.
A, tak szybko?
Weź, nie chcesz zobaczyć takiego wężona? Widziałeś kiedyś? Nie widziałeś. Hm?
Szybko zaczynamy. Co to ja też mam beczkę. Matko, my to już całkiem już wystawiliśmy, a taka batalia to uszło. Bum, bum, bum.
Jesteście synami pierwszego mistrza Spinjitzu?
Tak jest. My przepraszamy, tylko...
Milczeć! Tym lekkomyślnym postępowaniem złamaliście rozejm, który od lat działał między naszymi rasami. Wasza głupota stawia w niekomfortowej sytuacji.
Ty mam barbariański.
Panie mój, kiedy to są dzieci pierwszego mistrza Spinjitzu. Musimy postępować bardzo ostrożnie.
Widać, że princeskę złamie. No i ło. PK, PK, A, B, U, V. Coś tam. Dobra, już wystawiamy. Że princeska jest cool, no tak. No ona musi atakować z tej, no. Z mostu, no i... Tak, ja gdzieś kupiłem sobie princeskę.
Że nie wolno, ale to oczywiście.
Zaraz wygramy. Może trafimy się Golden Chest.
Naprawdę jesteście synami pierwszego mistrza Spinjitzu?
Boom.
A ty? Kim ty jesteś? Czego od nas chcesz?
Matko. Jakie słabe chesty, które mi się trafiają.
Chcę zostać królewską czarodziejką. Słuchajcie.
W następnym film zrobimy sobie opening.
Spinjitzu?
Party, tutaj mamy battle, a najgorzej, że
Mogę was wypuścić.
tu nie mamy. Dobra, gramy. Dobra, zaraz skończymy, tylko jesteśmy w stalowym świecie.
Ale my nie mamy żadnych pieniędzy. Kiedy ja nie o pieniądzach. Chciałabym mieć po prostu przyjaciela. Czemu wężonowie i ludzie nie mogą
Patrzcie, już zaraz wszystkich stawię na bagna, ale najgorzej, że execution, najgorzej, że tak, on musi tak wystawić, o tak, swój topór do niego wraca, też to jest wkurzające, więc jedziemy. Nikt nie pokona Mega Knighta, ale nie będę wam gadał, co może pokonać Mega Knighta. Bo już ja wiem, ale dobra. Nie gadają więcej działania. No dobra.
Wypuściła i popędziliśmy do domu.
Gdzie to się szwendaliście?
Nad jeziorem złapaliśmy rybę, ale się wyrwała i cały dzień.